Wyobraź sobie, że siedzisz na ważnym spotkaniu. Jest cicho i nagle twój telefon głośno dzwoni. Oczywiście wszyscy w tym momencie patrzą się na ciebie. Dzwoni akurat pani z fotowoltaiki, próbując po raz piąty sprzedać ci panele, których oczywiście nie potrzebujesz, bo mieszkasz w bloku. Więc co robisz? Odrzucasz połączenie i wyciszasz szybko telefon. Spotkanie się kończy, wracasz do domu, odkładasz telefon w kuchni i bierzesz się za porządki. Zaczynasz odkurzać pokój i wtedy dzwoni akurat ktoś ważny dla ciebie. Ale ty tego nie słyszysz, bo przecież wyciszyłeś telefon na spotkaniu. Pamiętasz? W takich sytuacjach przydałoby się, żeby twój telefon sam wiedział, kiedy być głośno, a kiedy cicho. Na szczęście dzięki automatyzacji możemy wyłączyć lub włączyć dzwonek w zależności od tego, w którym miejscu się znajdujemy. Dziś pokażę Ci, jak to zrobić na Samsungu. Jeżeli masz iPhone'a, to pokażę Ci, jak to zrobić w osobnym filmiku. Zacząć. Najpierw musimy wejść w ustawienia. Możemy to zrobić poprzez ikonkę ustawienia lub rozwinąć menu u góry i wybrać zębate kółeczko, które jest tutaj. Tutaj w menu szukamy sobie sekcji tryby i procedury. Klikamy w to i widzimy, że mamy tutaj jakieś już tryby. Mamy już tutaj jakieś tryby, ale nas interesuje nowy tryb. Chcemy go dodać samodzielnie, więc klikam dodaj tryb. Na początku musimy sobie ustawić nazwę tej naszej akcji, więc niech będzie to wycisz w biurze. Następnie wybieramy sobie kolor. Ja wybiorę kolor niebieski i wybieramy ikonkę. W moim przypadku wybiorę nutkę, ponieważ kojarzy się z dźwiękiem. Kiedy to mamy już to ustawione, możemy kliknąć gotowe. Tak, mamy stworzoną procedurę, ale jeszcze nie powiedzieliśmy jej, co się ma dziać i kiedy. Pierwsza sekcja to jest włącz ręcznie. To nas nie interesuje, ponieważ chodzi nam o automatyczne włączanie tego trybu, więc wchodzimy do sekcji włącz automatycznie. I tutaj mamy cztery opcje. Otwarto aplikację, czyli jeżeli otworzymy aplikację, jeżeli podłączy się na przykład jakieś urządzenie Bluetooth w konkretnym czasie, coś się ma stać lub w konkretnym miejscu. Nas interesuje miejsce, więc klikamy sobie miejsce. I tutaj e, wybieramy konkretny adres, tak? Ja sobie tutaj wybiorę mm, adres mojego biura.
I szukaj. Ok, widzę, że tutaj jest ten adres, którego szukam, więc mam ustawiony. Mogę jeszcze określić, jak daleko będę się znajdował od tego miejsca, kiedy ma się to uruchomić. Ja zostawię domyślne sto pięćdziesiąt metrów. Następnie mamy, akcja ma się zadziać, kiedy opuszczam to miejsce lub kiedy przybywam do miejsca. Chodzi mi o to, żeby wyciszyć dzwonek po przybyciu do biura, więc po przybyciu. Tutaj mamy jeszcze jedną opcję, sieć Wi-Fi, czyli możemy zamiast miejsca wybrać sobie konkretną sieć Wi-Fi, do której będziemy podłączeni i wtedy nasza akcja ma się uruchomić. Ale my zostawimy miejsce i następnie klikniemy gotowe. Widzimy, że już pierwszy mamy już ustawiony warunek zadziałania naszej procedury. Klikamy gotowe i widzimy, mamy już miejsce. No to teraz musimy ustawić, co się ma stać, kiedy będziemy w tym miejscu. Pierwszy tryb nas nie interesuje. Interesuje nas inna akcja, więc wybieram tutaj inną akcję. I tutaj znowu mam szereg dostępnych opcji. Mnie konkretnie interesuje wyciszenie telefonu, więc wybieram tryb dźwięku i głośność. I tutaj automatycznie widzę już, e, ustawiła mi się wibracja i dzwonek na zero. Mógłbym sobie tutaj oczywiście dowolnie to zmieniać, ale mnie właśnie interesuje to, żeby wyciszyć dzwonek, więc telefon ma tylko wibrować. Dzwonek na zero procent, powiadomienia też nie mają być głośne, dźwięki systemowe również. I mogę kliknąć gotowe. I tutaj również już widzimy, czyli mam tryb dźwięku wibracja, dzwonek zero procent, powiadomienia zero procent, system zero procent. Mogę kliknąć gotowe. Tak. Tutaj jeszcze mogę zmienić wygląd ekranu dla tego trybu, ale mnie to nie interesuje, więc pozostanie nam wrócenie do naszych listy naszych trybów. Kiedy kliknąłem, widzimy tutaj nasza akcja się pojawiła. Mogę ją również usunąć, ale tego nie będę robił. I teraz zobaczymy, jak to działa w praktyce. Wychodzimy sobie z naszych ustawień. Przybyłem właśnie do miejsca docelowego i widzę, że dzwonek się wyciszył automatycznie. To by było wszystko na dziś. Wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.